Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Janusz Boruwa. W jednym z pierwszych filmików na tym kanale pokazałem Wam, jak przygotować martini. I dzisiaj pokażę Wam, jak stworzyć przepiękne martini. Jednak z bólem serca muszę przyznać, że nie był to doskonały odcinek o martini, gdyż nie posiadałem kieliszka, proporcje były nieco zmienione z oryginalnych. Dlatego teraz chciałbym to poprawić, więc dzisiaj pokażę Wam ponownie, jak zrobić martini. Zapraszam. Co będziemy potrzebować do martini? Będzie to gin oraz wytrawny wermut. Tak samo jak wtedy. Do tego to, co nie było obecne w pierwszym filmiku, czyli kieliszek. Powinien to też być kieliszek, ale ja nie mam. Który schładzam sposobem lodu oraz wody, gdyż nie mieści mi się do zamrażalki. Dodatkowo będzie to wstrząsacz, gdyż moje martini wstrząsnę, ponieważ takie wolę. Martini może również być zmieszane. To jest kwestia preferencji. Do tego mój duet odcedzaczy, no i niezastąpiony jiggler. Zaczynajmy. Do mojego wstrząsacza nalewam pięćdziesiąt mililitrów ginu oraz dwadzieścia pięć mililitrów wytrawnego wermutu. Teraz dodam lodu i wstrząsnę. Po lód sięgając do zamrażalki. Zamykamy wstrząsacz i wstrząsamy. Zanim otworzę wstrząsacz, wyrzucę lód z mojego kieliszka i przystąpię do nalewania przez mój podwójny odcedzacz. Na koniec uozdobię moje martini skórką z cytryny.
Wyciskam oleje. I teraz mogę przystąpić do skosztowania mojego drinka, uprzednio chwytając go w prawą dłoń. Gdybym był leworęczny, chwyciłbym go w prawą dłoń. Doskonały. Dziękuję za obejrzenie oraz dziękuję Wam, moi kochani widzowie, za to, że dzięki Wam mogłem kupić sobie kieliszek. Zapraszam ponownie.